Yo, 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 ludziska, siemanko w kolejnym motovlogu na moim kanale. W tym filmie odpoczniemy trochę od preludu, od tych progów, spawania tego wszystkiego, ale zajmiemy się czymś, czymś, to znaczy lakierowaniem oczywiście, czymś nowym dla mnie, nowym eksperymentem, że tak powiem. A mianowicie będziemy dzisiaj przygotowywać, jak również i lakierować pokrywę zaworów. Dla jednego z Was, subskrybentów kanału, e, ma swój projekt, e, swapuje bodajże H dwadzieścia dwa do Civica, więc e, wysłał do mnie pokrywę zaworów do polakierowania. A jaki kolor będziemy lakierować i jakim systemem? A mianowicie chodzi o system Candy, czyli jest to farba tak jakby z tłem rozcieńczona. E, najpierw e, po nałożeniu podkładu kładziemy tak zwane tło. Jest to jasne srebro, ciemne srebro, różnego rodzaju kolory. I na to kładziemy bardzo rozrzedzoną bazę. Ma fajny kolor, ma fajną głębię i tak dalej. Kolor, który wybrał tutaj koleżka, jeden z Was, jest to krwisty czerwony. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Generalnie przy systemie Candy i tak dalej, przy jakimkolwiek srebrze trzeba bardzo, bardzo uważać na nierówności na powierzchni. Trzeba to wszystko bardzo dobrze wyszlifować i tak dalej, i tak dalej. Będziemy dążyć do tego, żeby pokrywa była idealna, żeby nie było żadnych wad, żadnych skaz i tak dalej. No i generalnie trzeba ściągnąć z niej starą powłokę. Nie będziemy oczywiście korzystać z piaskowania, śrutowania, czegokolwiek, tylko po prostu użyjemy środków chemicznych. Kupiłem sobie już spray bola, żeby ściągnąć tą farbę. Tak więc przechodzimy do ściągania farby, a później do szlifowania tego wszystkiego i zobaczymy, jak to wyjdzie.
You ain't gotta say it, I already know it's alright. Yeah. You can bring a friend, girl, you know you can stay for a while. 'Cause if you see me pull up in the Royce with the baddest bitch sipping in my style, I'm like, alright, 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 alright. Hundreds on the dash for the best dress on another night out. I'm like, alright, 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 alright. Don't wanna wait for these moments to pass us by. When it's the one thing I've been searching for my whole I need it now, yeah. I need it loud, yeah. You know the sound when I'ma shut it down, yeah. I need it now, yeah. I need it loud, yeah. You know the sound when I'ma shut it down, like I'ma shut it down, like I'ma shut it down, like I'm like, alright, alright, alright.
Yeah, girl, I need a little more. 'Cause I'ma do it right.
A więc okej, jesteśmy po ściąganiu farby. Generalnie wstępnie już e, przeszlifowałem całą powierzchnię na szlifierce oscylacyjnej. Oczywiście nie wszędzie uda mi się dojść, a te wszystkie zakamarki dookoła świec i tak dalej są najgorszym, e, najgorszym mankamentem tych e, pokryw. Pokrywę przeszlifowałem na początek papierem P sto osiemdziesiąt. Myślę, że w drugim stage'u po prostu przejdziemy sobie do gradacji trochę wyżej, P dwieście czterdzieści. No i prawdopodobnie na P dwieście czterdzieści skończymy i będziemy podkładować, ale najpierw zobaczcie sobie, jak ona wygląda, plus co jeszcze trzeba wyszlifować, czyli te nieszczęsne e, zakamarki i tak dalej. Zobaczcie sami. Generalnie pokrywa wygląda w ten sposób. Jest to zwykła pokrywa od H dwadzieścia dwa oczywiście. Tak jak sami widzicie, e, no ma trochę nierówności. Oczywiście to zostało już zeszlifowane w większości. No i tak ona wygląda. Oczywiście są takie miejsca jak właśnie te, które trzeba doszlifować, ale to jeszcze nie jest problem, bo to jeszcze nie jest, nie jest straszny zakamarek, do którego musimy się dostać. Lecz więcej jest tutaj. No i to jest jeden minus właśnie tych środków do, do ściągania starych powłok lakierniczych, gdzie właśnie w stu procentach no nie daje, nie dają rady usunąć tego wszystkiego. Ogólnie jeżeli chodzi o środek Bola, to średnio jestem zadowolony. Wcześniej korzystałem również z Trotona, z T cztery W, takim żelu. No to ten żel jest mało wydajny, chociaż trochę lepiej działa. No i oczywiście trzeba mieć warunki do nakładania tego żelu, bo jeżeli jest za gorąco, to on szybko wyschnie i to nic nie daje. Więc jeżeli jest za gorąco, to lepiej korzystać sobie ze sprayu. Więc korzystając właśnie ze sprayu Bola, średnio mi to wyszło, bo całą puszkę zmarnowałem właśnie na tą jedną pokrywę i wyszło jak wyszło. A wcześniej, gdy miałem Trotona, to potrafiłem jedną puszką zrobić dwie pokrywy zaworów i były one w stu procentach wyczyszczone. Wszystkie zakamarki były podniesione i tak dalej. I bardzo łatwo mogłem to usunąć, ale tutaj niestety Bol jest dosyć mało wydajny. A wątpię, że ta pokrywa była super zajebiście pokryta tym lakierem, dlatego że ten lakier jest to jednoskładnikowy lakier, ten wrinkle, który się podnosi, który ma tą strukturę, jest to jednoskładnikowy lakier i go bardzo łatwo się usuwa. Jest mało trwałym lakierem, że tak powiem, bo na przykład wcześniej, gdy miałem pokrywę w swoim Civicu z B szesnaście A dwa lakierowaną proszkowo, to gdy używałem właśnie sprayu Trotona, to musiałem to zrobić na dwa razy, ale to tylko dlatego, że ona, była ona proszkowo malowana i naprawdę ten lakier był super twardy i ciężko go było usunąć, ale się udało, z pomocą całej puszki usunąłem cały lakier z całej pokrywy. A tutaj niestety prawdopodobnie gdyby ta pokrywa była lakierowana proszkowo, to tego bola pewnie poszły, poszłyby dwie lub trzy nawet puszki i nie wiem, czy bym zuży-, czy dałbym radę to usunąć do końca, więc ja teraz przejdę sobie do czyszczenia tych wszystkich zakamarków. Najgorszym, najgorszą rzeczą właśnie w tych wszystkich pokrywach B serii czy też H serii, tak jak sami widzicie, jest ten rowek. No niby jest to fajne i spoko i tak dalej, ale dojść farbą w to miejsce plus ewentualnie właśnie w, w procesie przygotowania tego wszystkiego e, wyszlifować to miejsce, to można dostać krwawicy. No ale cóż, tutaj jak sami widzicie, tak to wygląda, te wszystkie otwory trzeba poprawić, tutaj te wszystkie zakamarki trzeba poprawić i tak dalej, i tak dalej. Więc będę robił co w mojej mocy, żeby to wyrównać jak najlepiej. Oczywiście tutaj przy literkach również trzeba będzie popoprawiać, bo ta pokrywa musi być gładziutka jak e, pupcie niemowlęcia, że tak powiem, pod system Candy. No i zobaczymy oczywiście, czy mi wyjdzie, bo jakby nie było, będzie to moje pierwsze podejście do systemu Candy, jak również mój debiut, więc prawdopodobnie tutaj syfy, które fruwają w tym garażu, to bardzo mi przeszkodzą w tym. Ale postaram się mieć jak najmniejsze zapylenie, zakurzenie e, i żeby to wyszło. Prawdopodobnie może nawet powieszę sobie pokrywę tak, żeby żadne syfki na to nie spadały, tylko po prostu w pozycji wiszącej będę to lakierował. Dobra, przejdę tutaj do szlifowania tych wszystkich fefci, które zostały, zakamarków, jak zwał, tak zwał. I odezwę się do Was w momencie, gdy będziemy to już mieli przygotowane pod podkład lub nawet zapodkładowane.
Oh, life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again. Shaboom and hope we'll meet again. Oh, life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again. Shaboom and hope we'll meet again. Oh.
A więc tak wygląda pokrywa prawie dwadzieścia cztery godziny po położeniu podkładu. Jest trochę syfków, było to malowane trochę na podwórku, trochę w garażu, więc tych śmiotków się trochę nazbierało. Ale to nic, bo będziemy to szlifować teraz na mokro. Są niektóre miejsca, gdzie są dosyć duże wżery, dlatego też ten podkład go nie wypełnił, mimo że było nałożony dosyć grubo. Ale tak to się prezentuje na chwilę obecną. Już trochę wody sobie przyniosłem. Mamy dwa Dwie różne, dwa różne klocki do szlifowania. Ten jest miękki, ten jest twardy. No i również będziemy używać papieru P tysiąc wodnego. P tysiąc dlatego, że zostawia on ładniejszą powłokę, a lakier Candy jest bardzo podatny na rysy, więc myślę, że P tysiąc będzie taki w miarę spoko, dlatego że... No i też srebro wymaga lepszego podkładu, lepiej wyszlifowanego, bardziej gładkiego, więc myślę, że P tysiąc będzie spoko. Więc zabieram się za szlifowanie, wyszlifujemy te wszystkie syfki, które trafiły i tak dalej, i tak dalej do podkładu. No i postaramy się, żeby pokrywa wyglądała najbardziej gładko, jak tylko dam radę. A więc tak to wygląda, ludziska, po przepolerowaniu całego lakieru wszystkich syfów, które tam wpadły, bo niestety dosyć dużo się tego pojawiło. Podejrzewam dlatego, że już niestety mój strój jest do wymiany i dosyć dużo syfów było na tym stroju, bo nie wyglądało to na takie wtrącenia typowo z powietrza, tylko właśnie typowo z ubrań. No i myślę, że lepszym efektem by było to, gdybyśmy powiesili sobie tą pokrywę wiszącą i po prostu mniej syfów dostałoby się wtedy do lakieru.
No ale wyszło jak wyszło, udało się to jakoś tam spolerować. E, użyłem do tego papier P dwa i pół tysiąca na mokro, później Farekla G trzy, później finiszowa Menzerna trzy i pół tysiąca. Jakoś to wygląda, mam nadzieję, że tutaj kolega będzie zadowolony z efektu. Paczka jest już spakowana, spolerowałem tylko jeszcze na koniec napisy na Honda V-Tec. E, no i co więcej, jakieś tam pierwsze koty za płoty z lakierem Candy mamy za sobą, e, no ale naprawdę muszą być idealne warunki, żeby malować tego typu kolorem. Na pewno w przyszłości będą jakieś lepsze projekty z tym kolorem. Mam nadzieję, że lepiej będzie nam wychodziło. Tak więc to było na tyle. Dzięki za oglądanie, ludziska, i widzimy się w następnym garażowym lakierowaniu. Hejka, cześć!